The Rock Johnson to jest VIP.
Nie mów tak dalej.
<laughs> To jest G-Man ze Skibidi, to znaczy z High Life'a.
A co? High Life, tak?
It's my life, it's my life.
To właśnie powód, dlaczego nagrywam z tobą podcast, a nie z kimś innym.
既然没办法，还喊他干嘛？还管他干嘛？
Dobra, teraz
心里要。
napisz mi, jak przestaniesz puszczać dźwięki, bo cię wyciszyłem. Yo, yo, yo! W kolejnym odcinku zobaczycie, dlaczego on jest Kigmą. Jesteś?
To się nadal nagrywa?
Tak. Nie puszczaj dźwięków.
Aha.
Ja nagrywam każdą sekundę, już wiesz, ile mamy materiału? 12 minut.
<laughs> 2 godziny.
12 <laughs> minut mamy.
Nie, nie.
Żartuję.
Ej, bo mi zlagowało telefon przez to, że puściłem jakąś dziwną piosenkę.
No to nie puszczaj piosenki.
Dobra, wytnie się wszystko.
Wytnę ciebie z życia mojego.
A ja ci wytnę coś innego.
Ja ci wytnę coś na dole.
Dobra, zaczynajmy! Dalej zaczynamy kolejny raz. Co to za kulki? Co to jest za te z Into the Pit?
To jest FNAF into the Pit. FNAF into the Pit.
No tak. To jest portal do Nigerii. Znaczy Nikaraguy.
<laughs>
No racism, go gaming.
Przepraszam, że tak się śmieję. Przepraszam, że tak się śmieję, ale po prostu Mr.pl czasami mówi bardzo śmieszne rzeczy.
Nocnik to jest śmieszny żart. No, nie będę tego mówił.
Ej, Mr.pl, powiedz, co mamy na ekranie, bo teraz ty tłumaczysz.
To jest ten syn
Aha, dobra.
tej córki. O, to jest ten ojciec tego głównego bohatera.
Bo ja mam dosłownie takie... Nie, ja mam podobne.
Robert Lewandowski?
<laughs> Tak, to jest Robert Lewandowski.
To jest Robert Lewandowski po przejściach.
Patrz, to jest Lewangolska. Napisało to czas dla widzów Polskiego.
Ej, czy to jest figura płaska? Jak ty?
Jak twoja mama.
Potwierdziłeś, że jesteś płaski.
Przepraszam, że powiedziałem o twojej mamie tak.
Że żyjesz.
Kurde bele! O.
Kurde bele, twoja stara jest miła. Ogólnie za niedługo jest Dzień Matki, więc pozdrówcie swoje matki.
Ej, daj mi
Zdejmijcie gadki. <laughs> Nie, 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 nie róbcie tego. <laughs> Nie zdejmujcie.
Czekaj, bo tak.
Więc ogólnie oglądamy czy nie?
Tak. Patrz, tu mamy OX, czyli jak wiemy, takie zaimki.
Konsola? Jaka to jest konsola, te całe X i kółko? To jest na tych padach?
Tak, to jest X, X, X.
XD. Ej, no, mam pytanie jeszcze jedno, no wtedy zaczniemy.
No.
Czy co mam powiedzieć, żeby twój film zbanowano?
Okej, dobra, dostajesz bana. Do widzenia. Jakby co, to dzięki za podcast. Fajnie się...
Nie, dobra, oglądamy, oglądamy, zapraszam.
Powiedz to jeszcze raz, bo teraz był taki moment, że jest Coca-Cola, jak mam taki gif po prostu, jak banuję. To będzie śmiesznie po prostu, bo no tak. Okej, powiedz to jeszcze raz.
Coca-Cola is cola.
<laughs> Nie, nie to. Dobra, oglądajmy.
Go, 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 go.
To też nie mów tak brzydko, okej, bo tu mamy pewnie młodych widzów i
<laughs> Młodych widzów.
oni mogą naśladować zachowania.
Pewien taki kanał takiego pana, który ma chyba z 5 lat i on Iwona AI.
Ten? Ten?
No, dalej oglądamy, zapraszam.
Ej, <laughs> ty jesteś na SK Hity. Najlepszy TikToker. To play.
O, to jest ten cały G-Man, a nie Gihan.
No. Gichu.
Ej, lod ekipy tam są.
No. A patrz, tu
Ej, on będzie solówka, ona będzie jeden, ona kontra Thanos.
Thanos! Thanos tu jest.
Thanos to jest twój stary.
Thanos przeżył. Bo ja ten...
Thanos reveal.
Ja dostałem takie info od Squid Game'ów prawdziwych. Że Thanos przeżył.
On miał taką chorobę jak ból prawego przedsionka.
A, i jakby podcast się nazywa Od spermiarzy do spermozbiorów.
A wiesz, że ja to nie wyślę na swój kanał?
Żartuję. To wytniemy.
Dobra, dalej, oglądamy, zapraszam. Na rękę.
<laughs> Dobra, nie mów tak za każdym razem. Ej, a ty dasz to na swój kanał?
No dam, jak będzie normalna nazwa. A nie jakaś patologiczna rodzinka smerfów.
Ej, ja opowiedzieć ci w ogóle historię?
Tak.
Dawno, dawno. Teraz tak utniemy.
Nie.
Teraz tak utniemy i będzie śmiesznie. Dobra, i lecimy.
Dobra.
Last team.
To chyba oznacza
Koniec czasu.
chyba wczorajszego roku. Chyba chodzi o 25.
A nie 11 września.
Znaczy, rok temu był 25, a dzisiaj jest 28, prawda?
Co?
Jak coś to utnij, to teraz co mówię. W połowie. A wiesz co ja mówię? Wiesz co ja
<laughs> Okej, nie musiałeś tego mówić. Patrz, tam był ten brat.
Ja... Bro.
I zaprany wujo.
Ej, powiedzieć cytat o tym bracie?
Okej, ale wiesz, że ten mamy ustalony czas ekranowy. Nie będziemy tu 200 godzin.
Brat brata w dupę harata. Dziękuję. Oglądajmy dalej.
<laughs> Wiedziałem, że to powiesz. Czekaj, ja ci ustawię taki pseudonim. Brat Węgra. Brat brata w pupę Harata.
No nie mów tak brzydko, bo nasz jedyny widz, czyli pan Wal, się obrazi, bo źle wypowiadamy się.
Czekaj, ile jeszcze zostało mniej więcej? Dużo, dobra. Oglądamy, bo
Oglądajmy. Bro.
musimy jeszcze obejrzeć Wednesday i jeszcze to.
Nie. Jestem zbuntowany anioł. O.
To obejrzymy jeszcze i to, okej?
Okej. Mogę później wyjść z piwnicy?
Jak nagramy podcast i to ja to muszę znowu wycinać, bo mówisz takie rzeczy.
No dobra, dalej.
O. Dużo się działo.
To jest ten taki, chyba to jest ten cały Pałac Kultury w Warszawie.
Nie, skąd wiesz?
No on tak wygląda w środku. Ej, to jest Świnka Peppa, albo Świnka ta z Brawl Stars.
Bro, co się dzieje? Nie wiem, czy tu w ogóle mamy tego G-Mana.
Brawl Stars. Ej, bo on będzie on grał w koszykówkę, jak w szkole.
Ta LeBron James już mamy chyba koniec.
<laughs> LeBron James. Normalnie. Ej, wiesz, że będzie beep test w kolejnym sezonie? W czwartym?
Tak. To jest to ty?
No nocnik, nie płacz!
Ale to ty byłeś!
Nocnik, nie musiałeś. <laughs> To nie byłem ja.
Jak to?
Dobra, co my teraz oglądamy?
Nie wiem. Wednesday.
A mogę zaszczekać?
Tak. Czekaj, szukam linku, bo tu trzeba link.
Sej szeptał czułe słowa mają maj.
Nie! Nie mów tak brzydko.
Ej, ty dostaniesz, ile dostaniesz copyrightów za to, co mówię?
<laughs> No, milion.
Tak przynajmniej 8?
Z milion. Sorry. Poniosły mnie emocje. 2 minuty aż.
Ej, 2 minuty. A wiesz, że Wednesday oznacza czwartek?
<laughs> No wiem. Mi się wydawało zawsze, że środa, ale to chyba błąd, nie?
Środa, dzień hot doga.
Środa dzień w ogóle.
Nie, hot doga, zboczeńcu mały.
Ej, czemu mnie tak wyzywasz? Z...
Program zawiera treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty myślowe. Jeśli więc jest to dla ciebie poważny problem, zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz żałować. Dziś opowiemy wam historię
A, coś do mnie dzwoni. Dobra, wracam.
<laughs> Jezu. Czemu Mr.pl tak robi, no? Ja tu chcę podcast nagrać.
Pani.
No dobrze.
Pozdrawiam pana Janusza Korwina-Mikke.
Okej. Czekaj, bo ja mam taki śmieszny filmik, nie wiem, czy kojarzysz może.
Partnerem odcinka.
No,
<laughs> No i reklama darmowa zrobiła się.
dobra,
Treści nieodpowiednie dla dzieci oraz kontrowersyjne skróty. Zrezygnuj z dalszego oglądania. Chociaż pewnie będziesz. Najwyższa pora się zabawić!
<laughs> No tylko poraź.
oglądamy to.
Co to jest? Włącz coś normalnego.